I siemanko, i dzisiaj gramy w Robloxa pierwszy raz i gramy na mapie... Yy, zapomniałem, ale którą stronę chcesz wybrać? Jakoś takie, ja, ja tam wymyśliłem nazwę. Co ona robi? Okej. Mam sprężynę szybkości, lol. Hehe. Dobra. Następna runda za sześć. Dobra, sekund. Okej. Też Pixar czy DreamWorks? Dobra, no Pixar. DreamWorks to ta... A zapomniałem w sumie, nie? Ale Pixar wiem. <gasps> Jej, Wall-E! Woo! U- uwielbiam Wall-E, jak on jest taki słodki, przerażony. Serio, on jest słodki. Hi. Ktoś tam ruski. Nieważne. Dobrze mnie słychać? Czaj, uważajcie na swoje uszy, bo teraz będzie test mikrofonu. Halo, halo, halo. Dobra, chyba działa. Eee, Rich? Nie wiem, co to znaczy. No dobra, niech będę tym. Wszyscy głosują na to, no to dobra. A, a, o, to jest, a to jest Rich. A no dobra, to już będę wiedział, co wybrać. Ale oni mają za to fajne czapki. Takie jakby kreskówkowe? Nie wiem. Pamiętajcie, że na kanale nie tylko będzie się pojawiał Roblox. Prezent? Ej, ktoś zebrał prezent. Ui. Dobra. On dostał dziesięć tysięcy punktów. Gościu, o, ale ma farta gościu. Dobra. Evil Dog. Good Dog. Evil. <laughs> Zła. <laughs> A. Więcej tego nie wybierać. <laughs> Nie wiem, jak wygląda ta kaczka, ale dobra, to są same żółte praktycznie, ale dobra, ja jestem. Czerwona strona to zła kaczka. Wyłaź. A żeby, żeby napisać coś po polsku, to chyba trzeba tak, z, z, z dużych liter. Y, U, A, Z. A nie. To trzeba z, przeci- z przecinkami, albo z spacjami, albo ogólnie z jakimiś znakami. Yy, nie. Znikną moje ręce i nie będę mógł biegać. A nie, mogę biegać. O, teraz nie mogę. Oe. Moje ręce! Moje ręce! Gdzie mi zabrałeś ręce? A ty może ty mi zabrałeś ręce? A ty może ty? Ja mam Robuxy? Nie, to jest za darmo. To nie wiem. Mi tu nie pokazywało, żeby to było za darmo. Chyba że już teraz jest za darmo, ale dobra, ja tego nie chcę. Ale to już trwa. O kurde, no dużo, no sporo. <coughs> O! Jest. sto pointsów, jej. Dobra, runda dwunasta. E, tak, ja już miałem to i zdecydowanie wybieram e, pana Mikołaja. Z pana Renifera. O Jezus, ale jestem szybki. O! LOL! Tak wygląda mapa poza mapą. Tam się spada ze spadochronu. O kurde, a nie myślałem, że się zablokowałem. Nie, nie no, zablokowałem się, super. Jeszcze najlepiej jakbym wyleciał poza mapę. A jak to wygląda? Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ja bym zrobił... Co? Okej. Szybko. Nie tu. Gdzie to było? A tu. Tu, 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 tu. Dobra. O.
O, goście mają fajnie, bo oni mają, mie, mieli te. Co? Mam niewgrane tekstury normalnie. Dobra, nieważne. Goście mają fajnie, bo mia- mają tego, y, dynię. Czasami różni ludzie tak bezsensownie się ubierają. No cicho. Ciekawe za ile z punktów saksofon. O, gościu ma podobnego skina do mnie. Czekaj, ja idę sobie zobaczyć. Zaraz, zaraz wracam. No słabo, nie starczy mi punktów. Jak ja tu weszłem? O lol. Przepraszam, przepraszam. O. Się robi niedobrze. Lol. Dobra. Yy, plane. No tak, yy, samolot. Ui. Oj. Ui. Okej, lecimy. Fortnite! Ej, na, na moim kanale chyba też się będzie po, pojawiał Fortnite, nie wiem, sprawdźcie opis. A dobra, lecimy tak. O Jezus, już mnie druga minigierka zostanie. Ui. Samolot... Nie, tego samolotu już nie ma. Ciekawe, co by się stało, jakby tam się zostało. Czekaj, bo ja nie widzę, co jest. Aha. Aha, no dobra. Jakby nie miałem rąk, to teraz nie mam nóg. Ale mogę biegać, lol. Hehe. Ja zrobię screena. <laughs> Dobra, już jest. Jejciu. Co się tu dzieje? Dobra, już jestem normalny. O nie, spadochron mi zabrali. Dobra, teraz znowu z samolotu i zostawię tam. Zostanę tam. Ciekawe, co się stanie. Może mnie na końcu wywali, lol. Zobaczmy.
Ui! O, mam teraz fioletowy. Zawsze miałem zielony. E C Pika jakaś. To jest w ogóle samolot? No to tak, aha, no po prostu nas wywali. Ui! Epic Nyan Cat, tak. Dobra, jeszcze do dwudziestej rundy i kończymy. Jej! Uuu. Fly. Jak latać? Jak latać? Dobra, będę szybki. I my. Ale z efektem fly jest tęcza, kurde. No dobra. I ta tęcza chyba nie znika. A nie znika. O. Jeszcze dwie rundy. Santa. No dobra. Wihi. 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 O, znowu. Wihi. Cześć, spróbuję znowu wyjść poza mapę. Oj, już mi nie wyszło jednak. Już chciałem. Ale da się wyjść poza mapę, to jest potwierdzone. Ostatnia runda. Y, Street Fighter czy Mo- Mortal Kombat? No oczywiście, że Mortal Kombat. <gasps> O, zabili mnie. Ale no dobra, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że odcinek wam się spodobał i do zobaczenia. Cześć.